Dobry, Wiesław Kozłowski, pan Śliwa, tak? Ja zgłaszałem interwencję, znaczy bo dzwoniłem do dyżurnego na komisariat 6 w Krakowie i on przyjął zgłoszenie ID 207 270 Tekieli Kamil. I teraz mi chodzi, że on tak się nazywa, ten policjant. I teraz mi chodzi, że umówiłem się z nim w ten sposób, żeby nie jechać na Prokocim, bo po prostu ja mieszkam tutaj na Azorach. Chciałem uzupełnić tak jakby do tej notatki moje zeznanie. Po prostu.
Kiedy to było dzisiaj?
Tak. To było mniej więcej, ja wiem, 17.
200, 200, moment, sprawdzę.
Może pan sobie to ten.
Dobra.
Proszę pana, tyle. Ma pan, to panu wystarczy. Numer interwencji to panu wystarczy. Więcej nic pan nie otrzyma.
Ale nie chcę uzupełnienia, tak jak się tłumaczyłem. Moje...
Jest wszystko opisane. Tam był patrol.
Nie, bo ja nic nie powiedziałem. Ja chcę po
Proszę pana.
Chcę powiedzieć więcej, proszę pana.
prostu... Chcę powiedzieć, jak ja to widzę te...
To, że jak pan widzi, nas nie interesuje, proszę pana. Do sądu rodzinnego proszę ustalić widzenia się.
Wrona, ostatnio żona kłamała panu Wronie, tu jest pan Wrona, i kłamała,
No.
Wyjaśniło kwestię.
właśnie nie wyjaśniła, ja chcę powiedzieć.
Ale to w sądzie, proszę pana.
Ale chcę powiedzieć teraz, bo pan Wrona stosował ostatnią taktykę, że mnie wyrzucał ze zdania cały czas i ja zapomniałem powiedzieć bardzo coś istotnego, bo jego żona zmanipulowała w ten sposób, moja żona była, że powiedziała, że trzymała się postanowienia i ja nie chciałem, że ja nie odbierałem telefonu. Tylko że jest sprawa taka, że właśnie przez to, że pan Wrona cały czas mi przerywał, ja nie powiedziałem istotnej rzeczy, że żona się nie trzymała wtedy postanowienia, bo było napisane, że wideorozmowa lub kontakty telefoniczne, a tego panu Wronie na pewno nie powiedziała.
To nie było dla mnie istotne.
No ale dla mnie było istotne.
Pan nie rozumie jednej rzeczy, że my jako policja nie będziemy tego rozstrzygać i nie będziemy podejmować żadnych działań.
Ale ja chcę tylko...
Więc proszę pana, jeżeli pan cokolwiek chce załatwić, to należy się udać do sądu rodzinnego i tam.
Dobrze, ale ja tylko chcę wyjaśnienie.
Ale komu pan chce wyjaśnić? Mi?
Żeby dopisać do notatki, tak mi powiedział policjant.
Ale my notatki nie sporządzamy z tego. Jest zapis w systemie komputerowym i nic więcej.
No to żeby dopisać do tej interwencji zapis, tak jak Wrona ostatnio zapisywał, to co mu dyktowałem, moja wersja.
A nie, ale proszę pana, my tego nie zapisujemy. My zapisujemy to, co jest stricte, że żona się nie stosuje do poleceń sądu, tak? Według pana.
No przecież pan ostatnio dyktowałem. To gdzie to poszło?
Według pana się żona nie stosuje, tak?
No właśnie, to ja też chcę...
Pan może chcieć, proszę pana. Pan może sobie notatkę napisać jak...
Pan się jak nazywa? Może...
Lach Piotr.
Jak?
Lach Piotr.
Lach Piotr.
Tak. Coś jeszcze pan chce ode mnie?
Żeby pan przyjął to, co ja chcę podyktować jak Wronie.
Jest już wpisane, proszę pana. My nie będziemy tego wpisywać to, co pan chce. My wpisujemy to, co uważamy za słuszne. A pan został stosownie pouczony, jeżeli pan ma jakiekolwiek zastrzeżenia, do sądu rodzinnego ustalić to.
To kogo wykryjecie przestępców?
Tak, kryjemy przestępców.
Moja żona ostatnio kłamała Wronie, ostatnio kłamała, że nie chciałem dzwonić,
Sąd rodzinny to rozstrzyga, nie my.
Ale pan za głośno
że
Proszę pana, ale to, że żona mówi, że nie chciałem dzwonić, to nas nie interesuje.
troszkę mówi.
ona dzwoniła do mnie wcześniej, bo nie trzymała się postanowienia wideorozmów.
Pan niech idzie do sądu.
No nie da się.
Dobra, pana.
Wiecie co? Wiecie co, to tak. Gościu mi mówi, mam nagrane, że mogę tutaj przyjść, dopiszę do
Jeśli tak panu ktoś powiedział, to mógł dopisać.
tego nie da.
My, proszę pana, nic nie dopisujemy. Jest pisana interwencja i tyle.
Czyli wysyłacie żonę, to co wszystko co żona powie, to ten.
Jest sprawa w sądzie, sąd się tym zajmuje, nie policja, proszę pana.
A kto tak panu powiedział? Na jakiej podstawie pan tak twierdzi? Dlaczego pan takie głupoty gada?
Dobra, tyle.
Dlaczego pan takie głupoty gada?
Pan sąd rodzinny.
Kto wam takie głupoty gada?
Ja to wiem, proszę pana. Jak pan tego nie wie, to niech się pan nauczy.
No? Tak?
Tak. I żegnam pana, do widzenia, więcej nie miałem ochoty rozmawiać.
Czyli 193 naruszyłbym mir, to byście latali i byście mi zakładali sprawy.
Jak pan naruszy, wtedy będziemy zakładać sprawę.
No właśnie, a czemu przestępstwa nie trzymania się postanowień?
Pan nie naruszył, proszę pana. Więc żegnam, do widzenia, proszę.
Nie trzymanie się postanowienia, kryjecie przestępców. Zobaczysz, Lach. Zobaczysz w wolnej Polsce.
Nie jedno zobaczyłem.
Ja wam znowu daję tutaj o masonerii, o waszych przestępstwach i możecie sobie to usuwać, ale co tydzień będę dawał.
Proszę nic tu nie
Do widzenia.
Jesteście na funkcjonariusz publiczny ponad prawem i przebudzenie.
Dobra, do widzenia.
No, do widzenia, do widzenia. Jak będę chciał, to pójdę. Ja się przestępców nie będę bał. Spróbujcie to zerwać teraz.
Telefon osoby, który nabył
Bandyci.
utylizację umowy się i które wam przekładała.
Niech ludzie widzą.
Ale co panie kupujący?
A nie, że tylko wasza się racja liczy.
W tym momencie jest
To idźcie przestępców dalej.
umowa 60
Bandyci. Debila będą ze mnie robić. Mówią mi, że tutaj przyjmę ten, a teraz mówią co innego.
wysłane umowy fizycznie z bez dokumentu i bez jego odpowiedzi przekładanie rozmów.
Dobra, ale książki były podpisane? I umowa była podpisana?
Tak?
Umowa była podpisana.
Tak, umowa wstępna. Tylko że na wstępnej umowie była podana cena zaniżona.
No to dokładnie, bo jeśli macie umowę podpisaną, no to...
W wolnej Polsce wszyscy pójdziecie do Izraela pracować. Zobaczycie.
Dobra, no to, no widzicie, w pierwszym odcinku rozmawiałem telefonicznie z policjantem na komisariacie szóstym. Powiedział, żebym tutaj napisał, znaczy powiedział swoją wersję. No to teraz w notatce będzie tylko wersja mojej żony, bo po prostu ja tutaj zostałem niewysłuchany, nie dopisano do interwencji i teraz powinien, nie wiem, pojechać na Bieżanowską i taka zabawa w życiu babkę. No nic, no po prostu, no to jest straszne po prostu, co się dzieje w Polsce. No naprawdę, ja zastanawiam się, jakby to był kurde sen, że to po prostu żyjemy w kraju rdzenni mieszkańcy. Tutaj, to myśmy tutaj zasiedlili te są dowody, że tu Słowianie byli od tysięcy lat i co? I kurde, i my nie mamy żadnych praw w Polsce. Tylko polskojęzyczni. No nie, no po prostu naprawdę, no co ja mam powiedzieć, no. <laughs> Ja myślałem, że będzie coś teraz. Jeszcze traktują mnie jak psa, przekrzykują. No kurde, naprawdę. No nic, no kurde, no. Będzie trzeba robić swoje, no w przyszłym roku pozakładam wiele spraw. Niech płaci, niech lata za sędziami, niech umarzają mu, niech wydaje, no jak nie może mi po prostu już mi zniszczył całkowicie więź z dzieckiem i jeszcze teraz nawet nie mogą postawić dziecko przed telefonem i żeby wyjść z pokoju, nagrywać i normalnie, żeby nagrywać, bo przecież ja im nie zabraniam, czy ja tam coś powiem, będą mieć dowód na mnie, ale żeby dziecko spokojnie z ojcem pogadało, to oni dalej muszą, a później, no ja nie wiem, to chłop nie myśli, czy co, czy nie wiem, czy nie zależy mu, że będzie musiał wydawać grube pieniądze na umarzanie. Czy za darmo mu to umarzają? Ja nie wiem. Może masoneria tak działa, że to są przysługi po prostu darmowe.
Nie wiem, no po prostu ja nie rozumiem, dlaczego ludzie są tacy. Ja nie mam jakiejś nienawiści teraz, nie czuję negatywnych emocji. Po prostu no przekrzykiwałem się, no bo gość krzyczy, a oni mówią, że ja krzyczę. No kurde, no jestem trochę z daleka, żeby coś powiedzieć, nie? Dobra, no kurde, też już nawet nie umiem się już wypowiadać, bo normalnie zaskoczyła mnie ta sytuacja. Myślałem, że po prostu powiem, jakieś sprostuję rzeczy, a tutaj wychodzi, że na notatce i popatrzcie się, i to wychodzi na to, że oni specjalnie celowo tak robią, że teraz będzie napisane to, co ona powie. Ja praktycznie tylko zdążyłem powiedzieć to, że nie trzyma się postanowienia, no i komendant nie nada biegu sprawy. I o to wszystko chodzi. I o to wszystko, dlatego oni po prostu robią tak, że ten, no bo on sobie stwierdzi, że żona mu powie, że wcześniej dzwoniła, ja nie odbierałem, a nie powie prawdy, że były wideorozmowy i stwierdzi po prostu komendant, nie nada biegu sprawy, bo stwierdzi, że Kozłowski tylko po prostu tak się chce kłócić, a nie chce z dzieckiem się słyszeć. A nie zobaczy tam problemu, że żona od 5 lat mi utrudnia. Bo nie zdążyłem przedstawić swojej wersji, bo mi powiedział, że przedstawię na Królewskiej, a na Królewskiej się okazało, że nie przedstawię. No nie wiem, będę próbował, może, nie wiem, napiszę jutro <clears throat> maila, żeby dopisali do JEDA. Nie wiem, może zrobię tak, albo do komendanta napiszę, bo to niby komendant ma sprawdzać. No nie wiem, no w każdym razie, widzicie, kolejna rzecz odkryłem, że popatrzcie, no wychodzi na to, że oni specjalnie robią tak, że <clears throat> wysłuchać dokładnie jedną stronę, a drugą nie, żeby nie nadać biegu, bo wystarczy, że dyspozytor sobie tam stwierdzi, że dyżurny na przykład stwierdzi, że to nie nadaje się na bieg sprawy, no bo mają obszerne teraz, że moja żona powie, że wcześniej nie trzymałem się, dzwoniła, nie odbierałem specjalnie, a nie powie o tym, że były wideorozmowy. Ona sobie wybierała i dzwoniła ten. No nic, no po prostu no.
No popatrzcie się, no jeszcze raz powtórzę, wczoraj pokazywaliście, wysyłaliście do mnie wiadomości, że czujny teraz chcą go zamknąć, pokazywaliście jak on to w Oświęcimiu. No ale czemu nie nagłaśniał wtedy? A teraz go chcą zamknąć. No to czemu nie nagłaśniał tego, co pokazuje? Czemu razem wspólnie nie działał? A teraz mają wszyscy pretensje, że Garland siedzi, że Majchra chcą zamknąć. No ale sami ci, co mieli zasięgi po 100 tysięcy i więcej, po paręset tysięcy, nie nagłaśniali. Koziński był w telewizji, to mówił, że matki są złe, a nie mówił, że w sądach ustawiane są sprawy, fałszowanie protokołów i wystarczyło powiedzieć, proszę zobaczyć na Przebudzenie Słowian i powstanie z kolan na kanale YouTube. Dobra, no to jest po prostu przykre wszystko i czasami to ja muszę po prostu wszystko <clears throat> zresetować się, bo czasami to już nie mam <clears throat> przez chwilę to brakuje mi jakiejś motywacji w ogóle, że to jest, no tylko muszę myśleć po prostu, że no żal mi tylko tych dzieci, których nikt z rodziców tak naprawdę nie walczy, bo robimy jakieś głupie ruchy, że wszyscy pojedynczo szukamy, wydajemy miliony na tysiące na prawników, po cichu sobie zakładamy sprawy, które nam umarzają, a nie pokazujemy tego, co przestępstw sędziów czy coś. Bo się boimy, że dostaniemy opinię psychiatryczną jak ja. No i wiadomo, że ten, przecież widziałem, że mówił z tym Lachem Wrona i dlatego później Lach był taki agresywny do mnie, bo pewno mu powiedziała przez telefon Wronie, że tamtym razem jak rozmawiał z żoną, że mam opinię psychiatryczną, że jestem chory psychicznie, że wydaje mi się grupa przestępcza i dlatego tak mnie wyzywał ten, znaczy darł się na mnie ten policjant, bo mnie miał za psychola. Tak. I po prostu psychola, który po prostu, nie wiem, super była żona chciała dzwonić, a on nie odbierał telefonu. No nic, no to niestety to będzie, wygrali znowu Dubinowie, milioner, przestępca, przytrzymujący mnie na działce zamkniętej na łańcuchy i roczne dziecko. I chłop przyznał się do tego pod przysięgą przy wicherku i co? I dwukrotnie umorzony. Teraz będzie ten rozprawa właśnie. Chyba teraz jakoś będzie rozprawa, gdzie będą chcieli już całkowicie umorzyć to znowu.
Nie no dobra, kurde. Dobra, idę coś sobie kupić do jedzenia i muszę, kurde, chyba pójść za chwilę spać, bo po prostu... Dobra. Walczmy, przebudźmy się i naprawdę udostępniajmy to, co pokazuję. To jest jedyna szansa i mam nadzieję, że te majchry i inni antysystemowcy niby, tak jak Koziński czy coś, pójdą po rozum do głowy i będą mówić o tym, co ja pokazuję, bo to jest jedyna szansa. Bo jakby mnie zlikwidowali, zlikwidują stronę, to już taka szansa nigdy się nie zdarzy. Pokazywać przestępcy twarze w Krakowie tyle, tyle sędziów. Dobra, kończę. Żegnam wszystkich. No i też nagrywam takie filmiki, żeby trafiło do policjantów i policjanci się zastanowili, jak to jest wszystko manipulowane. Jak to wszystko nie działa. Taki Wrona sobie mówi do Lacha, że no dzwoniłem do żony, to jest psychol, żona mu chciała, dzwoniła wcześniej, ale teraz jest wyrok, to już nie dzwoni, bo on nie odbierał telefonu. I robią ze mnie wariata i nie mam żadnych praw. Dobra, trzymajcie się wszyscy, do widzenia. Walczmy dalej albo po prostu nie płaczcie na grupach i nie pokazujcie, ale nie płaczcie na grupach, że was sędzia dojeżdża, bo Kozłowski pokazuje tych, co dojeżdżają i po prostu nie robicie, nie udostępniacie. Ludzie o tym nie wiedzą, niestety. A w telewizji tego nie pokażą. Do widzenia.